Na miłość w życiu człowieka jest zawsze odpowiedni czas. Na miłość nigdy nie jest za wcześnie, a już na pewno na miłość w życiu człowieka nigdy nie jest za późno.
I just arrived. I've been waiting for someone to take me away, far away.
I dziś, bracia i siostry, gromadzimy się w naszym kościele parafialnym, aby celebrować miłość, ale również być świadkami zawarcia sakramentu małżeństwa.
Away, far away.
Gorące brawa dla pary młodej.
Brand new day. All my life I've been, all my life I've been searching for the right way to keep my head above the clouds, to keep myself from looking down. It's harder than you think to live our days in happiness or worry about what happens next. It's harder than you think to.
Ja, Jakub, biorę Ciebie, Justyno, za żonę.
Ja, Justyna, biorę Ciebie, Jakubie, za męża i ślubuję Ci
Miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
I won't leave you behind, won't leave you behind.
Justyna, Kuba, jesteście zajebiści!
I'm just taking my time, just taking my time here. I won't leave you behind, won't leave you behind.
Halo, próba mikrofonu.
Złapali się za ręce, będzie trudniej złapać, ale rzucaj, rzucaj, rzucaj.
A co chciałbyś życzyć Kubie?
W ogóle, żeby jego ten przyszły rok wyglądał tak jak tamten.
Ci w domu.